Cześć! Ja mam na imię Paweł, a Wy oglądacie kanał Q dwadzieścia jeden. Na naszym kanale pojawiło się już kilka pytań o takie bardziej budżetowe gramofony. Natomiast pytacie nas o gramofony z odrobinę wyższej półki. Dlatego przygotowaliśmy dla Was dzisiaj porównanie gramofonów o zupełnie innej filozofii, jeżeli chodzi o budowę, jak i dźwięk, czyli Rega Planar sześć kontra Pro-Ject X dwa B.
Relax. Breathe easy. Yeah.
Dzisiejsze porównanie można nazwać pojedynkiem pomiędzy Wielką Brytanią a Austrią. Z jednej strony mamy Regę, brytyjską, kultową i uwielbianą w naszym kraju. Z drugiej strony Pro-Ject, austriacka precyzja, świetna jakość wykonania oraz bardziej techniczne podejście do dźwięku. Różnice te widać od razu i to gołym okiem. Planar sześć jest gramofonem lekkim i prostym w konstrukcji, bo na tych cechach opiera się cała filozofia Regi. Według Brytyjczyków plinta gramofonu ma być lekka, a nawet bardzo lekka. Spójrzcie na flagowe modele od Regi. Ich plinta jest skonstruowana w taki sposób, aby jej praktycznie nie było. Ale lekka nie znaczy mało sztywna. Rega zastosowała specjalne usztywnienie, które łączy podstawę ramienia z osadzeniem aluminiowego subtalerza, który ma za zadanie usztywnić całą konstrukcję. Kontrą do tej super lekkiej plinty jest tutaj szklany talerz, który z kolei powinien być ciężki i przede wszystkim akustycznie martwy. Talerz w gramofonie nie może rezonować ani wibrować, aby zapewnić jak najdokładniejsze odczytanie informacji z rowka. Ramię to kultowe R B trzysta trzydzieści produkcji Regi. Ich ramiona zresztą są tak bardzo cenione na całym świecie, że wiele high-endowych producentów gramofonów montuje ramienia Regi w swoich produktach. Tutaj jako przykład mogę podać na przykład firmę Transrotor, która od lat stosuje ramiona od Regi. Samo ramię R B trzysta trzydzieści zostało wykonane z aluminium z dodatkiem stalowego obciążnika. W drugim narożniku stoi Pro-Ject, który w porównaniu z Regą wygląda wręcz monumentalnie. Tutaj plinta to zupełnie inna historia. Jest duża, ciężka i masywna. W Pro-Jectie jest odwrotnie do Regi. Ich flagowe modele są coraz cięższe. Inna filozofia, ale ciężko jednoznacznie wskazać, która jest tą właściwą. Talerz w Pro-Jectie to dwukilogramowy akryl o grubości trzech centymetrów. Tak samo jak w przypadku Regi, nie pracuje on od strony akustycznej i pomaga w utrzymaniu stabilności obrotów. Trzeba jednak zwrócić uwagę na fakt, że subtalerz w Pro-Jectie został wykonany z plastiku, a nie z aluminium. Oczywiście aluminiowy subtalerz jest do kupienia jako upgrade, natomiast nie mamy go w zestawie, jak w przypadku Regi.
Różnice są kontynuowane przy ramieniu. X dwa B wykorzystuje ramię wykonane z karbonu i aluminium. Karbon ma zapewnić idealną sztywność tego ramienia, a dodatek aluminium ma za zadanie tłumienie rezonansów. Ciekawym rozwiązaniem w Pro-Jectie jest odizolowanie silnika od plinty przy pomocy specjalnego zawieszenia na pasku, które redukuje wpływ drgań z silnika na plintę. Jeżeli chodzi o wykonanie i ogólny design, to tutaj jest ponownie zupełnie różna filozofia. W Pro-Jectie dostajecie zdecydowanie więcej materiału, jest on cięższy i ogólnie większy. Finish i spasowanie jest na wysokim poziomie w obu przypadkach. Przy tej półce cenowej możecie już liczyć na to, że nie ma się do czego tutaj przyczepić. Oczywiście oba te gramofony występują również z zupełnie innymi wkładkami. Planara sześć możecie kupić z wkładką Exact, Ania, Ania Pro, N D pięć oraz N D siedem. Mowa zatem o wkładkach produkowanych przez Regę. Pro-Jecta natomiast możecie zakupić tylko i wyłącznie z wkładką Ortofon Quintet Red, czyli z wkładką M C. Natomiast oba te modele możecie też zakupić bez żadnej wkładki zainstalowanej i zainstalować taką, jaką uważacie za stosowne. Nasz X dwa B był właśnie w takiej opcji i specjalnie dla naszego klienta zamontowaliśmy na nim wkładkę Ortofon dwa M Silver. Jeżeli zatem posiadacie jakąś swoją ukochaną wkładkę, na przykład Goldringa, czy Hanę, czy jakąkolwiek inną, to dalej możecie jej używać. Nawiązując jeszcze do wkładek, Pro-Ject oferuje wbudowaną regulację V T A, czyli wysokości ramienia, dlatego możecie spokojnie dostosować ramię do różnej wysokości wkładek. W Redze V T A również można regulować, natomiast robi się to za pomocą takich specjalnych podkładek, które się daje pod podstawę ramienia. Jest to trochę bardziej upierdliwe, natomiast też możliwe. Kolejną różnicą jest to, że Rega ma zewnętrzną regulację obrotów, a Pro-Ject wbudowaną. Poprzez to Rega próbuje maksymalnie odseparować wszelkie zakłócenia od plinty i silnika, aby ten gramofon mógł pracować w sposób doskonały. W niższych modelach Regi zmiana prędkości z trzydziestu trzech na czterdzieści pięć wiąże się z tym, że trzeba zdjąć talerz i fizycznie przełożyć pasek. Zastosowanie zewnętrznego przełącznika wiąże się z polepszeniem jakości dźwięku, ale też przede wszystkim ze znacznie większą wygodą użytkowania. Wymaga to od nas co prawda postawienie zewnętrznego pudełeczka i włączanie go oraz regulacja obrotów z niego, zatem weźcie to pod uwagę, bo będziecie musieli na to pudełko również znaleźć miejsce. Ostatnią kwestią jest anty-skating. Pro-Ject korzysta z klasycznego i dość archaicznego ciężarka zawieszonego na żyłce. Rega natomiast jest wyposażona w anty-skating magnetyczny, który jest rozwiązaniem klasycznym dla Regi i nie ma się co oszukiwać, bardziej precyzyjnym. Skoro kwestie techniczne mamy już za sobą, to teraz odpowiedzmy sobie na pytanie, jak to wszystko wpływa na dźwięk. I tutaj ponownie zarówno Rega, jak i Pro-Ject oferują zupełnie inne podejście, jeżeli chodzi o barwę dźwięku.
Na samym wstępie muszę jednak zwrócić uwagę na jedną rzecz. To nie jest porównanie dwóch konkretnych sztuk, które dzisiaj widzicie na ekranie. Wiadomo, że bardzo duży czynnik na dźwięk gramofonu ma zainstalowana wkładka. Porównanie, które Wam zaraz przedstawię, bazuje na kilkuletnich odsłuchach obu gramofonów z różnymi wkładkami. Natomiast zwróćmy uwagę na to, że w obydwu przypadkach producenci korzystają z wkładek tylko od jednej firmy. Rega z wkładek własnych, a Pro-Ject z wkładek od Ortofona. Dzięki temu, mimo że mamy tutaj naturalnie wybór, a przynajmniej w kwestii Regi, to i tak możemy uśrednić sposób prezentacji, ponieważ pamiętajmy, że wkładki Regi posiadają swój tak zwany house sound. To teraz już faktycznie przechodzimy do dźwięku, zaczniemy od Regi, która brzmi po prostu jak Rega. Jej dźwięk jest wysoce analogowy, płynny i naturalny. To jest dokładnie taki rodzaj prezentacji, którego spodziewamy się słuchając czarnej płyty. Rega czaruje barwą, lekkością grania i trójwymiarem. Jej dźwięk jest taki niewymuszony i bardzo przyjemny w odbiorze. Pro-Ject z drugiej strony jest taki przysadzisty, mocny, dynamiczny i soczysty. Zdecydowanie mamy tutaj do czynienia z dźwiękiem bardziej efektownym i rozrywkowym. Natomiast trzeba przyznać, że Rega oferuje trochę więcej analogu w analogu. Naturalnie oba gramofony oferują świetny odczyt materiału z rowka. To przekłada się na dużą ilość informacji i odpowiednią skalę dynamiki. Różni się jednak charakter dźwięku, który jest zgoła inny. Dlatego też odwieczna walka pomiędzy Regą a Pro-Jectem nigdy nie zakończy się wyłonieniem jednego zwycięzcy. Miłośnicy takiego klasycznego analogu, który bazuje na barwie, lekkości i naturalności dźwięku, wybiorą Regę. Ten gramofon po prostu maksymalizuje poczucie słuchania analogowego formatu. Pro-Ject z drugiej strony przekona do siebie ludzi, którzy cenią dźwięk bardziej monumentalny i obfity. Nie czaruje on tak jak Rega, ale oferuje większą dynamikę i lepszą szczegółowość. Oczywiście ta ostatnia kwestia będzie bardzo zależna od tego, jaką wkładkę będziecie mieli zamontowaną na Redze. Jeżeli zdecydujecie się na wkładkę Ania Pro, to ten poziom szczegółów będzie podobny do Quinteta Reda w Projectie. Jeżeli jednak, tak jak w przypadku sztuki, którą widzicie na ekranie, zdecydujecie się na wkładkę N D siedem, to ona z pewnością zagra dużo barwniej, delikatniej od Quinteta, ale też mniej detalicznie. Nawiążemy jeszcze do właśnie Quinteta Red. B w nazwie X dwa B oznacza balanced, czyli jest to gramofon oferujący zbalansowane wyjście, które możecie użyć ze zbalansowanym przedwzmacniaczem gramofonowym. Zwróćcie jednak uwagę na to, że jeżeli chcecie wykorzystać to zbalansowane połączenie, to nie dostaniecie go montując na Projecta wkładkę typu M M. Wybór między tymi dwoma gramofonami można też sprowadzić w głównej mierze do tego, jakiej muzyki słuchacie najczęściej. Charakter Regi lepiej spisze się w jazzie, akustyce, w takiej muzyce, która bazuje na naturalnych instrumentach i jest na ogół spokojniejsza.
Natomiast Pro-Ject wygrywa w takich dynamiczniejszych gatunkach muzycznych, w elektronice, w mocniejszym rocku czy też metalu. Tam jego taka skala i przysadzistość tego dźwięku powoduje, że słucha się go lepiej. Podsumowując, zarówno Rega Planar sześć, jak i Pro-Ject X dwa B to już są poważne gramofony, na których można poważnie posłuchać muzyki. Wybór między jednym a drugim zdecydowanie prosty nie jest. Jak już Wam opisałem, są to dwie zupełnie różne filozofie i dwa zupełnie różne charaktery dźwięku. Mam nadzieję, że po obejrzeniu dzisiejszego materiału będzie Wam łatwiej podjąć decyzję, czy jesteście Team Rega, czy też Team Pro-Ject. Ewentualnie możecie należeć do obu teamów i kupić obydwa. A jeżeli po obejrzeniu dzisiejszego filmu dalej nie jesteś pewien, to oczywiście zapraszamy do Q dwadzieścia jeden, ponieważ można u nas posłuchać zarówno Regi, jak i Pro-Jecta, porównać je między sobą i zobaczyć, który gramofon będzie dla Ciebie tym idealnym. I na tym zakończymy dzisiejszy odcinek. Ja Wam jak zwykle pięknie dziękuję za uwagę i oglądanie do końca. Zapraszam do sekcji komentarzy na dole. Dajcie znać, czy jesteście Team Rega, czy też Team Pro-Ject, a my widzimy się w kolejnym filmie. Na razie.